Szanowni widzowie Polskiej Telewizji Kablowej, tym, którzy widzieli nas przed świętami, przypominam, a tych, którzy widzą nas po raz pierwszy, informuję, że są my w samym centrum Śląska, proszę Państwa, w najbardziej śląskiej ze wszystkich śląskich dzielnic, w Nikiszowcu, niedaleko centrum Katowic. A spotykamy się, proszę Państwa, przed Sylwestrem. Najczęściej to było to tak. Cześć, Masztalski!
Dobry.
Kaj idziesz?
Na bal!
No a potem, proszę Państwa, w Nowy Rok bardzo często wygląda to w ten sposób. Cześć, Masztalski.
Dobry.
Skąd idziesz?
Z balu.
<laughs> Ty, słuchaj, Masztalski, dziołchy były?
Na tym balu?
No.
No były, były.
Były. A. Muzyka grała?
Eee.
Tańcowałeś?
Mm.
Jedzenie jakie?
Mm.
Towarzystwo?
Eee.
A gorzoła?
O!
<laughs> Proszę Państwa, Masztalski, ja, podsiednij się.
Ja.
Masztalski, na co dzień dziennikarz Polskiego Radia w Katowicach.
I mój szanowny kolega Ecik, również za przeproszeniem dziennikarz radiowy.
Czemu za przeproszeniem, głupieloku jeden, co za głupoty gadasz.
Składamy Państwu najlepsze noworoczne życzenia. Drodzy Państwo, do siego roku. I no pamiętajcie, że to różnie być może. Może być i po Sylwestrze tak. Teraz będziesz lekarzem.
I ty też będziesz lekarzem.
Ja, ja.
Dwóch lekarzy po Nowym Roku spotyka się w przychodni zdrowia i jeden z nich mówi do drugiego: wiesz, szanowny kolego, ze zdumieniem skonstatowałem, iż co najmniej połowa moich pacjentów to ofiary złego jedzenia.
Mhm. Drogi kolego, muszę ci powiedzieć, a ta druga połowa to ofiary dobrego jedzenia.
<laughs> Zachowajcie Państwo wstrzemięźliwość, ale bawcie się dobrze. Wszystkiego najlepszego, wszelkiej pomyślności, dużo pieniędzy w nowym roku życzę Państwu. Masztalski.
I Ecik. Do siego roku.